W tym filmie razem z Foxrem stworzyliśmy serwer Sword S M P, którego niestety startu nie udało mi się nagrać. Ale żeby przekonać się, jak straciłem wszystkie itemy, musicie oglądać do końca. A wy zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie ominęło was więcej filmów z tej serii. A my przechodzimy do filmu.
It's like I woke up from a nightmare, because I finally got away.
Stworzyliśmy sobie serwer Sword S M P. Startu nie nagrywałem, bo O B S mi crashował Federa. Na starcie się stało tak, że każdy popłynął w swoje strony. Ja stwierdziłem, że do wystakowania się użyję villagerów. Aktualnie mamy Fortunę trzy, Efficiency pięć, Fire Aspect dwa, Swift Catch trzy, Aqua Affinity i Mending. W ogóle to chcieliśmy przejść sobie Minecrafta kolegom, właśnie którego znam kordy. I tak przeszliśmy, że jak się wchodzi do fortecy, to leży kit Sponsor Plus. Dwa sety diamentowe z toolsami też diamentowymi. Więc jak ktoś tam wejdzie, to ma ustawkę do końca serwera. Tak, wywaliliśmy się w fortecy od witherowych szkieletów, ale to były diamentowe sety, więc ich nie szkoda. Ale się tym nie przejmuję i idę ogarniać profesję dla villagerów. Okej, robimy pułapkę. No chodź tu. Musimy ich zwabić na chlebek. O, widzicie, jest chętny. I pyk. Aha. O kurde. Chodź, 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 chodź. Dobra. Mamy. No idź. Okej. Mimo tego, że się wywaliliśmy w fortecy, próbowaliśmy jeszcze raz przejść Minecrafta. Ej, ale masz ender, ma, masz ender chesta?
Co? Na razie nie robiłem.
Zrobisz?
Najpierw sobie skrzynkę zrobię.
Co ty masz tu tyle łódek?
To, to nie są moje wszystko, a nie, to nie wszystko. Dobra, wsiadaj. Gdzie ona poleciała?
Tamtą, tam, tam, tam.
Na tej wysokości? Tak nisko?
Tam, widzisz nad nami? O. Diamenty!
To nie mam. Ale gówno, panato!
Ja pierdzielę.
Dosłownie to była do skrzynka do odebrania yy, z tego, z Breeza.
Tu to jest! Ej, tu jest łóżko, połowa łóżka. Zepsuło się coś. Nie no, beka. To nas fajnie ten... Oszkamowali.
To tak serio nie będzie tego.
Jesteś przy tym, jesteś przy tym, jesteś przy tym. Mam! Ej, mam! Mam! O, jak dziwnie. Jednej perły nie mamy. Beka. Tu masz cztery.
Jak dwóch nam brakuje.
Dwóch?
No.
Ale tu bo jeszcze jedna pękła. Chodzimy do Netheru, czy nie?
No, chyba serio. Może akurat jest... Żeby jedna perła była dodatkowa na tego. Na Ender Chest. Ty to kurde montujesz.
No tak do dupy wiem.
Dobra. Czekaj, ja mam to przerwę.
Nice. O, widzę twój crafting.
Co?
O kurde.
A bo ja nie wlazłem do tego.
Czego?
Do tego czerwonego nie wlazłem.
Mhm. Mam trzy. Okej, możemy iść.
Dobra. Czekaj, ja bym jeszcze...
Do tego...
Ej, zamknij mi jeszcze jednego. Dla mnie, bo ja bym chciał na sklaczowanie się. Rzuć mi.
Ty!
I jeszcze...
Żadnej!
Serio?
Ta.
Na Ender Chesta potrzebowałem.
Ja już nie potrzebuję.
Chyba Ender Chesta potrzebujesz.
Nie, nie potrzebuję. I tu ile?
No.
Też trzy. Okej, masz.
Pożycz.
No to i możemy iść.
A znasz kordy tego? I dawaj tak. Dałoby się przez czerwony.
Przybliżony. Przybliżony mniej więcej znam.
Dałoby się przez czerwony las przejść? Bo bym to chciał
Luźniutko. To po drodze.
Czy zniszczysz to? Zniszczysz to. Nie on będzie w moim... Trzy, dwa, jeden. To gdzie jesteśmy? Dobra, nawet git. O! Leci we mnie, leci we mnie. Nie, nie!
Zginąłeś?
Zrobiłem klacza, klacza zrobiłem, ale boję się. I zrobiłem takiego epickiego klacza, jakby
Perłą, łódką, wodą.
<laughs> perłą. A masz jeszcze perłę? Dałbyś mi.
Ostatnia wieża. O, już wszystkie, wszystkie, wszystkie.
Strzelam w niego.
To nie działa, jak perczuję.
Aha. Ty jak siedzisz tam, tam na dole, to, to cię nie wywali do góry?
Nie wiem. Teraz możesz w niego strzelać.
Go. Spoko. Ej, kurde! Pomóż! Nie, nie.
Zjedz te.
Bułeczki ma... Bułeczki Marcina. Kurde, nie wiem, się tam boję iść, bo tam lepszy set i masz perłę.
Mam perłę, to prawda.
A kiedy tam wchodzisz?
Strzał nie mam, skończyły mi się.
Masz! Masz! Tu!
O!
Yy.
O, dziękuję, aż tak.
No kurde, ja chyba mam dziesięć staków. Macie.
Pracuję?
Ała! Ała! Co ja dostałem za efekt? A sam się zastrzeliłem. Zabijesz już go?
Wątpię. Nie.
Zostało, oberwał raz. A to było tylko raz ode mnie.
Myślę, że gdyby nie ja, to byś go nie ubił.
No dobra, cicho. Ale dzięki temu będziesz mieć yy, korty tego, elytrę, jeszcze kilka setów, pamiętaj o tym.
Elytrę. Kurde, tu tak nie można. Zapomniałem. Eee, no! Się wystraszyłem. Też weź se.
Znaczy, no, to jest git. Kurde, znowu, znowu, znowu. Ale znowu przeżyłem. Ledwo przyszłem i mnie znowu wywaliło farta, że ja tam perłę.
O!
Aha, sorry, to ja to
X D jeden level.
A ja ani trochę nie
Daj do łapki dać. Znaczy potrzymasz.
Nie wiem. Może to... A jeszcze szybko zniszcz mi Ender Chesta. Jest! <laughs> Najfajniejszy item w gierce teoretycznie.
Nasz.
Co, co, co?
Nasz.
Jak to znasz? No, zostaw mnie!
Nasz. Nasz.
No, dobra. No nie, Tego, tego Kamila też już dawno nie ma na serwie.
O mój Boże. Prawie zginąłem. Do, w Wojdzie. Bo perła mnie źle cyknęła. Nie cykam już pereł. Wolę się budować. Ja mówiący nie cykam pereł, tymczasem ja cykający perły. Ty, ej, co jest? Ej, jestem na jakimś zadupiu. Bo tu nie ma tego. W, w większej wyspy są same takie małe. Chwilę po tym, jak wyłączyłem nagrywanie, źle rzuciłem perłę i wpadłem do Voida, tracąc wszystkie itemy, jakie miałem.
Starzenia się, zmniejsza ryzyko zawału, świetnie nadaje się.
Będzie dobrze.